Żeby było spokojnie z zawracaczem głowy żyć, należy troszeczkę uduchowienia, a troszeczkę ogrodu botanicznego, kwiatów. Teraz zwiedzamy ogród botaniczny, czyli żegnamy się na chwilę z uduchowieniem, chociaż oczywiście nie w sercu, <laughs> ale, ale tak na zewnątrz i po prostu gonimy patrzeć na roślinki. I jestem podekscytowany jak zwykle patrzeniem na roślinki. One mi przypominają o Stwórcy, oczywiście. No i nudny jestem. Wiem. <laughs> Ale po prostu Stwórca jest wszechatrakcyjny i to widą, widać, i to widać, jak się patrzy na roślinki. Zaraz zobaczymy i omówimy tą cechę. Wszechatrakcyjność Stwórcy poprzez widziana w świecie materialnym, tu gdzie żyjemy, poprzez roślinki. Na przykład bugenwille. Po prostu już same bugenwille rozkładają człowieka na łopatki. Przynajmniej takiego człowieka jak ja. I wiecie co? To nie są kwiaty, to są przylistki. To, co kwitnie w bugenwillach, tak no kwitnie, to są przylistki. Kupujemy teraz takie koraliczki dla Kasi.
Hallo, ich مهندس يدن دولار يدن.
Tak, od pana. What's your name?
Muhammad.
Mohamed. Mohamed, eh?
Abdul.
Mohamed i Abdul sprzedają mi koraliki takie za jeden dolar.
Yes.
Za jeden milion dolar funtów. <laughs> One million dollar funtów for Kasia. No, widzisz, całuski z Egiptu, z ogrodu botanicznego.
One dollar.
Czytamy napisy, jak ktoś umie. O. Tererere, tererere, tera. No tutaj szaleństwo kupowania mnie wzięło. Taki mi tu pan oferuje. I сколько стоит?
Tak, looking color mo.
Ja, сколько стоит? Piękna aleja palmowa w ogrodzie botanicznym. Kupione, jak to nazwać, takie chusty. Więc okej. Słabo wytargowane. <laughs> Słabo wytargowane, ale będzie razem z paniami. Super, hiper. Za to uśmiech się dołączył i zwiedzamy dalej. Luk w jedną stronę, luk w drugą stronę i zawracacz głowy znajdzie lepsze miejsce, żeby wam zawrócić w głowach w ogrodzie botanicznym.
No, w tle panie muzułmanki zadowolone. Uśmiechały się, chciały być na wideo. Normalne dziewczyny. Tutaj napastują nas różni sprzedawacze i dlatego tak pod ręką mam butelkę, żeby mieć co pić. Tutaj w drugiej ręce liść, żeby mieć co wąchać. Jing-jiang czy coś takiego. Jakiś jing-jiang tu mam, ten pan mi wcisnął do ręki. Zaraz się zapytam, co to jing-jiang jest. No i nie mogę nawet wyprostować ręki, ale widzicie u góry, że jest tutaj ogród botaniczny. <laughs> Czasem tak jest w życiu, no nie, że trzeba patrzeć się do góry, no i nie pod nogi. Ja patrzę pod nogi, do góry. Jest wszystko dobrze. Jing-jiang jest i już. Tu za mną jakieś starorzecze Nilu, albo też druga odnoga, bo my jesteśmy na wyspie. A z tyłu, no, początek pustyni już. Początek pustyni i zachodzące słońce. Także pustynia czeka na nas. Zmęczone oczy? Tak, czasami są zmęczone. No, trzeba się wyspać, będą niezmęczone. Teraz idę poprosić muzułmanki o fotkę, żeby tego. Could I have a photo with you?
Okay, okay.
Yeah. <laughs> Okay. So, very good. Very good, very good, very good. Like this. Oh. Down, down. <laughs> Yeah, beautiful woman. Yeah. <laughs> Yeah, super. A więc teraz było podrywanie pań muzułmanek przez chwileczkę. Takie delikatne podrywanie. Nic takiego. Po prostu, żeby się cieszyły. Tak jest fajnie. Żeby się cieszyły, żeby była radość. Ale nie było w tym podtekstów, tylko po prostu czysta radość, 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 radość. <laughs> Głowy kupuje. Bierze od gościa fajnego, sympatycznego. What's your name?
Mustafa.
Mustafa. Mi zawracacz głowy. Zawracacz głowy bierze, nakłada na głowę i jak wygląda? Bosko, doskonale. Po prostu osiągnął doskonałość. A wiemy, że doskonałość to jeszcze nie wszystko. Dlatego, że ponad doskonałością jest co, jak się uczyliśmy? Ekstaza. No. Ale najpierw jest dużo roboty, żeby po prostu najpierw myśli były łabędzie, dopiero będziemy mówić o ekstazach. O, dzięki bardzo, Mustafa. And twenty is
No problem.
Dramatyczne zbliżenie zachodu słońca. Jak kolory mogą być dramatyczne. No popatrzcie sami. Po prostu dramat. A nic się nie dzieje. Coś wspaniałego.
A spróbuj jeszcze tutaj nagrać.
Jaka skała.
Dobra, teraz już się nagrywa.
Niesamowita. Nie wiem, czy będziecie widzieli, ale po prostu jak żółw to wszystko wygląda.
Się nagrywa, tylko trzymaj, dobra?
Za mną wyspa Elefantyna. Dokładnie jeszcze nie wiem, co to znaczy, ale coś to znaczy ciekawego. Tam chyba jakaś świątynka jest. No i bardzo piękne skały. Z jednej strony i tutaj są skały za mną niesamowicie piękne. Wow. Aż mi się nie chce mówić. Zawracacz głowy bez gadki dzisiaj. Nie ma gadki, bo tak piękne skały są. A wszystko to na Nilu niebieskim. Niebieski kolor wody. Nie wiem, czy to jest niebieski Nil, ale kolor wody jest niebieski. Tak, są tu hipopotamy, a krokodyli nie ma. Dopiero w jeziorze Nasera są krokodyle, czyli sobki. Tutaj krokodyl nazywa się sobek. Będą nam z nas czesać kasę statyści w wiosce nubijskiej. No i wieczór na łódeczce nad Nilem. Żeby było fajnie, relaksująco. I jest właśnie fajnie, relaksująco, bo radość ma różne odcienie. Wieczorem radość objawia się po prostu spokojnie. Wypełnia serce, ciało i duszę. O, tak. Krówka nad Nilem, samotnie się pasie. Chwile relaksujące chwile nad Nilem. Relaksujące chwile nad Nilem. Zawracamy w głowie wieczornie. Na spokojnie widzicie, że raz gościu zrelaksowany. Ach, spokojnie, taka bryza od Nilu płynie, wieje, no i, i jest radośnie i dobrze.
Tu są strudzone buty zawracacza głowy, pełne pyłu, który przypomina nam o życiu pozagrobowym w Egipcie. Tu są te katarakty nilowe, przez które trudno jest przepłynąć statkom. Tutaj płyniemy przez taką kataraktę. O, pięknie. I zagadka dla spostrzegawczych. Co jest nie tak na tym filmiku? A tam w dali karawanę nam sprzedali. Gdzie ona jest? O, jest. Karawana. Jakże może być Egipt bez karawany? Ale karawana nad Nilem to bardzo ciekawe wydarzenie. Musiałem się napocić, żeby wybiec przed wielbłądy i żeby był fajny widok. Hmm. I tak. Złapałem wielbłąda. I jest radość ze złapania wielbłąda. Się nabiegałem, żeby go złapać. Piękne granatowe niebo w nubijskiej wiosce nad Nilem. Uff, się nabiegałem, bo goniłem wielbłąda. I taki supermarket, ale i fajne rzeczy.
Każdy ma swoje supermarkety. Tu jest Carrefour. I co ze znakami towarowymi? Chrzanić prawo unijne, tak? Carrefour i Nubian Carrefour. I już po prostu. Każdy na motorku podjeżdża, kupuje, biznesiki się kręcą. Nie ma żadnych tam ochrony znaków graficznych czy słownograficznych. <laughs> Ładna lampeczka za mną. Uwaga. A tutaj znowu wielbłądy wieczorkiem sobie idą do stajni, do wielbłądziarni. Dziś zawracacz głowy na luzie, więc tutaj będzie taniec z mumiami, ale z taką mumią <laughs> na wieszaku. Tańczymy z mumiami. Wieczorem wielbłądziki sobie idą do domku. Zawrót głowy z kamelami. No już poszły. I zawracacz głowy. Nie wiadomo, czy to wielbłąd, który jest wielbłądem. Eee, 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 eee. W wiosce nubijskiej zawracacz głowy śpiewa z wielbłądem. Wieczór nad Nilem, wieczór medytacyjny, islamski. Z meczetów płyną modlitwy do naszych uszu. Jesteśmy na dachu łodzi, która wiezie nas z wioski nubijskiej poprzez katarakty Nilu, a z meczetów dochodzą modlitwy mudżahedinów.
Zawrót głowy wieczorny nad Nilem, na dachu naszej łódki. Zobaczcie, jak to jest. Na dachu naszej łódki, w tle modlitwy, wieczorne modlitwy nad Nilem. Co one robią? Sprowadzają nas do wibracji modlitewnych. To są dobre wibracje, to są bardzo wysokie wibracje modlitewne. Miło mi słuchać modlitw, zarówno chrześcijańskich, jak i muzułmańskich, jak i hinduskich. I jeszcze jakieś, gdy usłyszę, to będzie mi miło, gdy człowiek modli się w intencji pracy nad sobą, w intencji dążenia do doskonałości, intencji zrozumienia absolutu, który jest podstawą naszej egzystencji prawdziwej. Absolut jest podstawą życia, jest życiem, a życie jest wieczne. O tym zapewnia Was zawracacz głowy z nad wieczornego Nilu. Z radosnym uśmiechem Pana Buddy, z radosnym uśmiechem przebudzonego Buddy. Przebudzenie nie ma granic religijnych, bo jest przebudzeniem.